Nie, teraz naprawdę tych zespołów jest dużo więcej, którzy tu reprezentują dobry poziom, wysoki poziom. Liga zdecydowanie się wyrównała, natomiast no, będzie to mecz o pierwsze miejsce i o rozstawienie w tabeli. Będziemy grali oczywiście na maksa, będziemy starali się to spotkanie wygrać. Tutaj zwycięzca, bez względu na to, jaki będzie wynik, czy to będzie 3-2 czy 3-1, liczy się tylko zwycięstwo i zrobimy wszystko, wszystko, aby to zwycięstwo odnieść. Natomiast play-offy to są jak gdyby nowe rozgrywki i tak na dobrą sprawę start w tych play-offach to jest tak, jakbyśmy zaczynali pierwszy mecz w nowej rundzie. To jak zespoły grały w rundzie zasadniczej, naprawdę ma bardzo małe albo jeszcze, ale praktycznie nie ma znaczenia. W play-offach zaczyna się mecze od 0-0, 0-0 i te drużyny, które, tak jak mówiłem, że w rundzie zasadniczej mogły mieć duże problemy, grają zupełnie inną siatkówkę.
No czekamy, zacieramy ręce, bo to faktycznie lepiej się chyba nie mogło urożyć. Wszyscy narzekali, że długa liga, że 14 zespołów, że mnóstwo spotkań i pewnie tak też było, bo był taki moment zmęczenia ogromnego i chyba jest już u tych zawodników, którzy grają, szczególnie jeszcze w pucharach, no ale taki mecz to jest creme de la creme, jak mówią Francuzi. Obie drużyny po 64 punkty, kto wygrywa, ten gra z Ceradem Czarnymi Radom, nic nie umniejszając Ceradowi, ale no, chyba każda z drużyn chciałaby zagrać z Ceradem, a nie z Zaksą, bo Zaksa ma taki dziwny sezon trochę. Wtedy, kiedy grali dobrze w poprzednich sezonach, nawet wygrywali po drodze Puchar Polski, to kończyli bez medalu. W tym roku grają słabo, ale teraz widzę, że zaczęli grać coraz lepiej i na pewno w starciu czy to z Asseco, czy z PGE Skrą Bełchatów nie będą na straconej pozycji. Obawiałbym się tego przeciwnika z pozycji obu zespołów.
Oczywiście Zaksa gra teraz coraz lepszą siatkówkę, naprawdę nieźle gra Radom. Zresztą tutaj na meczu w Rzeszowie pokazali świetną siatkówkę, więc ani jedno, ani drugie spotkanie nie będzie dla nas, na kogo trafimy, to naprawdę czy jeden, czy przeciwnik nie będzie dla nas łatwe spotkanie. Spodziewam się bardzo ciężkich meczy, natomiast musimy wierzyć w swój zespół i naprawdę ja uciekam od jakiejkolwiek myśli, żeby się koncentrować, czy będziemy grali z tym, czy z tym. To ma drugorzędne znaczenie. Najważniejsza jest twoja dyspozycja, najważniejsze jest twoje podejście do meczu i tak jak mówię, przede wszystkim twoja dyspozycja. Jeśli będziemy grali na dobrym poziomie, to czy będziemy grali z Zaksą, czy z Radomiem, będzie miało drugorzędne znaczenie, aczkolwiek szanujemy te zespoły i wiemy, że będą grały naprawdę dobrą siatkówkę w play-offach.
Udane, najsłabsza grupa zdecydowanie, chyba tak można powiedzieć i nam się też coś od życia należy, więc Mistrzostwa Świata wiemy, najtrudniejsza ścieżka, teraz jest łatwiej, ale to nie znaczy, że będzie łatwo, bo pamiętajmy, no nie ma słabeuszy, nikt się nie położy i każdy potrafi grać w siatkówkę.
w miarę dobrze i myślę, że też nie wiem, jaki będzie skład polskiej drużyny. To jest trochę odległa jeszcze historia. Najpierw będziemy musieli się zająć w ogóle powołaniem kadry, potem Liga Światowa, jeszcze Puchar Świata najważniejszy, a potem dopiero będą Mistrzostwa Europy, ale to bym się nie obawiał. Nawet myślę, że jakimkolwiek byśmy tam składem nie pojechali, to będziemy się bić chyba o czołowe pozycje.
Właśnie była okazja, aby oglądać fajny mecz, ważny mecz i oglądać zawodnicy, że Polacy.
No, nerwy zawsze są, to żaden trener nie ucieknie od tego, a jeśli mówi, że nie ma nerwów, to oszukuje.
Tak, przede wszystkim te dwa pierwsze sety, bo bardzo mi się podobały.